Zaczynamy pracę już na poważnie z matematyką i stwierdzeniem Pitagorasa, bo mamy poziom mistrz. Jest to z gwiazdką i mamy obliczyć długość tego x. Zanim to zrobimy, tu na dobrą sprawę zastosujemy twierdzenie Pitagorasa, ale podwójne, to znaczy dwa razy. Bo najpierw skupimy się na tym trójkącie różowym. Dlaczego najpierw chcemy ten różowy, a nie tam, gdzie jest ten x? Ponieważ musimy sobie znaleźć, nazwiemy sobie literą, niech będzie litera A, długość tego boku. Jak będziemy mieli A, to potem zauważymy, że ten drugi trójkąt, niech on będzie niebieski, tradycyjne kolory u nas. On też jest prostokątny. Dlaczego jest prostokątny? Bo ten odcinek, który tutaj poda, ten tutaj, on jest tu pod kątem prostym, więc tu też będzie pod kątem prostym. Więc niebieski trójkąt również będzie prostokątny, ale mamy tylko tam jedną długość, to 15. Nie mamy A, nie mamy X. Więc jak sobie z różowego znajdziemy A, to potem podstawimy do niebieskiego i będziemy mogli znaleźć X. No to twierdzenie Pitagorasa mamy w prawym górnym rogu, że suma kwadratów równa się kwadratowi przeciwprostokątnej. A więc mamy w tym różowym szóstka i A to są przyprostokątne, a 10 jest przeciwprostokątną. Więc w kroku pierwszym powiemy sobie tak, że to będzie 6 do kwadratu plus a do kwadratu równa się 10 do kwadratu. Sobie zaznaczymy, że tutaj rozważamy ten różowy trójkąt na razie. Podnosimy. Chcemy samo a kwadrat, czyli tutaj będziemy sobie odejmowali 36, bo było na plusie. Mamy 100 minus 36, a kwadrat to 64, a to i tutaj obustronnie pierwiastkujemy, chcąc się pozbyć kwadraciku, więc to będzie pierwiastek 64, a więc a równa się 8. Dobrze, mamy a, możemy sobie dopisać do rysunku, równa się 8. Teraz będzie krok drugi. Zastosujemy twierdzenie Pitagorasa ponownie, ale w tym niebieskim trójkącie. W trójkącie 8, 15x, gdzie x jest przeciwprostokątną, bo leży naprzeciwko kąta prostego. A więc będziemy mieli tak. 8 kwadrat plus 15 kwadrat równa się x kwadrat. 64 plus 225 równa się x kwadrat. Teraz sobie musimy to dodać. 64 plus 225 to będzie 289. To jest x kwadrat. Zamienię sobie stronami. Pozbywam się kwadracika, czyli pierwiastkuję. Przesuniemy sobie może lekko.
X równa się pierwiastek z 289, x równa się 17. Czyli znaleźliśmy odpowiedź, że x równa się 17, ale musieliśmy zastosować aż podwójne twierdzenie Pitagorasa, żeby do tego dojść.